W trakcie weekendu z okazji Dnia Pamięci, znanego jako Rolling Thunder, ranny Marines stoi na środku ulicy i przez 3 godziny oddaje salut. W środku tego aktu czci nagle pojawiają się motocykliści i robią coś nie do pomyślenia. Pod palącym słońcem weteran sierżant Tim Chambers stał na środku ruchliwej ulicy. Jego mundur był ozdobiony medalami i naszywkami, które symbolizowały jego lata służby i osiągnięcia. Stał tam przez 15 minut, z uniesioną ręką w geście salutu, jako wyraz szacunku dla swoich poległych towarzyszy, których imiona były wyryte na nowym pomniku wojennym przed nim. Jego determinacja przyciągnęła uwagę wszystkich, którzy byli świadkami tego szczególnego momentu, zwłaszcza dlatego, że wyglądało na to, że nie miał zamiaru opuścić tego miejsca, nie mówiąc już o obniżeniu ręki przez 3 godziny. Jego buty stały mocno na ziemi, wzrok utkwiony w horyzoncie, a salut nieprzerwany. Ból z rany, pamiątka z ostatniego pola walki, dręczył go, ale jego postanowienie było niezłomne. Ręka pozostała uniesiona, trzymając salut, który wyglądał, jakby jego ręka zamarła w czasie. Pozostał skupiony, a żadne rozproszenie nie sprawiło, że odwrócił wzrok. Jego czyn wstrząsnął świadkami, a gdy godziny mijały, wieści o weteranie Marines składającym hołd poległym towarzyszom oraz tym, którzy zaginęli podczas służby w kraju, rozprzestrzeniły się na całym świecie. Ludzie przestali robić cokolwiek, by być świadkami tego momentu. Niektórzy ustawili się wzdłuż dróg, trzymając flagi w rękach, podczas gdy inni wybrali pozostanie w oddali i obserwowali, jak inni oddają hołd. Kiedy jego ręka nadal była uniesiona w salut, umysł Tima przeniósł się do wspomnienia, które dawało mu siłę, by trzymać rękę w geście salutu, mimo że miał silną potrzebę jej opuścić. Minęły lata, od kiedy Tim stracił swojego brata na polu bitwy. A ten konkretny dzień przypomniał mu dokładnie datę, w której Mark poświęcił swoje życie, by uratować jego życie. Mark był identycznym bliźniakiem Tima. Byli tymi rodzajami bliźniaków, którzy robili wszystko razem. Rozdzielanie ich było problemem, od kiedy byli dziećmi. Mieli te same zainteresowania i pasje i to właśnie tak obaj dołączyli do Marines. W wojsku pracowali razem i zawsze się chronili, gdy tylko obowiązki ich wezwały. Znaleźli się walcząc ramię w ramię. Ich planem było służyć swojemu krajowi, aż się zestarzeją razem. Ale los miał inne plany.
Wspomnienia z ostatniego dnia, w którym widział swojego brata żywego, przemknęły przez jego umysł, gdy stał na środku ulicy. Zostali wysłani do strefy wojennej, by walczyć wśród swoich towarzyszy broni, chroniąc swój kraj. Eksplozje i strzały były słyszane z daleka, kiedy myśleli. Zanim otrzymali rozkazy od swoich dowódców, zostali zasadzani przez szpiegów, którzy przez długi czas działali w tym rejonie nieświadomie. Jednostka Tima i Marka natrafiła na intensywny ogień wroga, ale z odwagą udało im się odpierać ataki wroga. Szpiedzy mieli wielu snajperów ukrytych w dogodnych punktach, a gdy otrzymali rozkaz, zaczęli strzelać, zabijając dwóch żołnierzy Marines na miejscu. Była to bardzo brutalna wojna. W środku chaosu i zamieszania Tim został trafiony przez kulę snajpera w nogę i poważnie ranny. Próbując dotrzeć do bezpiecznego miejsca, Mark zauważył go i bez wahania ruszył, by go uratować, unikając latających kul. Mark pociągnął swojego upadłego brata do bezpiecznego miejsca, chroniąc go przed kulami wroga. To, co zrobił, było irracjonalne i narażało go na trafienie przez jednego ze snajperów szpiegów, który zastrzelił go w głowę. Mark upadł na Tima i zginął na miejscu, próbując uratować życie swojego brata. Tim pozostał wołając, by obudził się, aż inni żołnierze przyszli zabrać jego ciało z jego ciała. Usta Tima drgnęły na wspomnienie, zamknął oczy na chwilę, próbując powstrzymać łzy. Śmierć jego bliźniaka była nieskończonym źródłem bólu i traumy. Mark, tracąc życie, próbując uratować własne, był wspomnieniem, które żyło w jego umyśle za darmo i bolało bardziej niż jego zraniona noga. Minęły jednak lata, a Tim w końcu pogodził się z faktem, że jego brat zginął jako bohater. Nie było to łatwe dla niego, ale doszedł do miejsca, w którym już nie obwiniał się za to. Poświęcił się, próbując go uratować, a Tim był wdzięczny. Choć nigdy nie mógłby go przywrócić, Tim pocieszał się tym, że dziedzictwo jego brata będzie żyło na zawsze w sercach tych, którzy go znali. Minęły już 2 godziny, a Tim wciąż składał hołd poległym żołnierzom. Jego ramię bolało i było zmęczone, ale mimo wszystko trzymał salut mocno. To było więcej niż tylko salut. To była obietnica, którą dotrzymał, by nigdy nie zapomnieć o poświęceniu tych, którzy stracili życie, służąc swojemu krajowi, w tym jego brata Marka. Południowe słońce było nieprzyjazne, a palące promienie sprawiały, że każda minuta wydawała się dla Tima wiecznością, gdy pot spływał mu po brodzie.
Jego mundur przylegał do skóry, sprawiając, że czuł się niekomfortowo, ale to nie powstrzymało go od oddania szacunku swoim towarzyszom broni. Gorąc był tak intensywny, że ci, którzy patrzyli z boku, musieli używać parasoli jako schronienia. Jego gardło stało się suche, ale nie przestał oddawać salutu. Jego ranna noga bolała strasznie. Nie był przyzwyczajony do stania przez tak długie okresy, ale nawet gdy wszystkie mięśnie w jego nodze pulsowały bólem, Marine ignorował je bez najmniejszego drgnienia. Ból i dyskomfort były niczym w porównaniu do poświęcenia, które jego towarzysze broni, mężczyźni i kobiety uczynili, by on mógł żyć. W miarę upływu godzin salut Tima stał się odzwierciedleniem wytrwałości, którą wszyscy weterani przyjęli podczas swojej służby. Ten gest honorował jego brata i wszystkich weteranów na świecie, którzy na to zasłużyli. Kogo on salutuje? Czy on jest weteranem przez cały ten czas? Nie mogli przestać szeptać ludzie, którzy byli świadkami, jak samotny weteran składał hołd. Te szepty przypomniały, że nie był sam. Otaczały go dusze o tym samym celu, co on. Wiele osób rozumiało i dostrzegało znaczenie jego gestu. Niektórzy oddawali hołd w ciszy, stojąc i patrząc z oddali. Minęły 3 godziny, a Tim wciąż stał w bezruchu, pod nieznośnym gorącem. Część tłumu zaczęła się oddalać, gdy daleki ryk przerwał ciszę. Stawał się coraz głośniejszy, a crescendo odbijało się od bijącego serca Johna. Na wzgórzu pojawiła się kolumna motocyklistów. Ich skórzane kurtki ozdobione naszywkami, a twarze wyryte historiami. Ich ryczące motocykle domagały się uwagi, gdy zbliżali się. Wszyscy myśleli, że zakłócą piękną atmosferę stworzoną przez hołd Tima. Szepty i ostrzeżenia rozprzestrzeniły się wśród ludzi, gdy motocykliści podchodzili. Tłum stał się niespokojny, a niektórzy zaczęli odchodzić. Motocykliści byli uważani za twardych członków gangów i kłopotliwych ludzi, którzy zawsze łamali prawo. Nigdy nic dobrego nie wychodziło z ich obecności, a ich obecność na miejscu budziła strach w sercach świadków. Reputacja motocyklistów nie była dobra. Mieli złą historię w książkach o ich buntowniczej naturze przeciwko prawu. Ich surowy wygląd i sposób ubierania się budziły strach u tych, którzy nie rozumieli ich kultury. Ich styl życia był źle rozumiany, a ich miłość do wolności była interpretowana jako sprzeciw wobec prawa. Ich motocykle były często tak głośne, gdy jeździli grupami, zakłócając spokój tych, którzy kochali ciche otoczenie.
Ludzie w społeczeństwie łączyli te czynniki, tworząc stereotypy o motocyklistach, nie pamiętając, że nie wszyscy motocykliści to gangsterzy. Wielu z nich było tak naprawdę dobrymi obywatelami, przestrzegającymi prawa, którzy kochali pokój, a jazda na motocyklach była tylko pasją, którą mieli. Nieznane dla ludzi, niektórzy z nich byli nawet weteranami. Jak tylko motocykliści zatrzymali się, zszedli z motocykli w milczeniu i podeszli z pewnością siebie. Ich czarne, skórzane kurtki i wygląd fizyczny były onieśmielające, ale ich oczy przedstawiały inny obraz. Odbicie ich pięknych serc, które społeczeństwo musiało tylko zrozumieć. Na chwilę ulica zamilkła, gdy ludzie oczekiwali, co zaraz zrobią. Spodziewali się zakłóceń, ale to, co zrobili, było nie do pomyślenia. Po jednym motocykliści utworzyli krąg wokół Tima. Bez słowa stali na baczność. Następnie, w momencie, który na zawsze zostanie zapisany w kronikach miasta, unieśli ręce w salut, stojąc obok Tima. Przez minuty, które wydawały się wiecznością, stali razem, banda braci i sióstr, oddających hołd poświęceniu tych, którzy już nie mogli stanąć z nimi. To była cicha przysięga, obietnica, że ci, którzy polegli, nigdy nie zostaną zapomniani. Tim patrzył na nich z wdzięcznością w oczach. Widział ten sam szacunek, który doprowadził go na ulicę. To był magiczny moment szacunku, który udowodnił, że motocykliści byli przez długi czas źle rozumiani. Wtedy jeden z motocyklistów wyszedł z kręgu i podszedł do Tima. Miał wytatuowane ramiona i twarz, a pomimo swojego przerażającego wyglądu, pokój, miłość i szacunek były wypisane na jego twarzy, coś, co tylko Tim mógł dostrzec. Stając naprzeciwko Marines, spojrzał mu prosto w oczy i wyciągnął rękę do jednej ze swoich kieszeni. Czy on wyciąga broń? Zapytała jedna z kobiet z oddali. Myślę, że to nóż, odpowiedział inny świadek. Wszyscy czekali, by zobaczyć, co wyciągnie z kieszeni. Byli gotowi na wszystko, ale gdy tylko zobaczyli, co motocyklista wyciągnął z kurtki, byli poruszeni. Wiele osób zaczerwieniło się ze wstydu, że w ogóle pomyśleli, że motocyklista zamierza skrzywdzić Marines. To, co mężczyzna trzymał w rękach, to nic innego jak butelka wody do picia. Weź łyk, bracie, jest tu za gorąco, powiedział motocyklista do Tima, delikatnie otwierając butelkę dla niego. Następnie wyciągnął rękę i trzymał butelkę, pozwalając Marines wziąć długi łyk, aby zaspokoić pragnienie, nie zmuszając go do używania rąk. W ten sposób Tim nie musiał przerywać salutu. Zimna woda ożywiła go i dała mu energię do kontynuowania.
Skinął głową, wyrażając wdzięczność motocykliście, nie mówiąc ani słowa. Dołączył do swoich kolegów motocyklistów w kręgu i kontynuował salutowanie. Minuty mijały, ale Tim i motocykliści stali na cześć poległych weteranów. Ten gest odbudował most nad przepaścią, którą społeczeństwo stworzyło w swoich umysłach, oddzielając się od motocyklistów. Sam gest wsparcia niósł w sobie wiele słów w milczeniu. Ci, którzy byli świadkami, zostali wstrząśnięci. Inspirujący widok był czymś, czego nigdy wcześniej nie widzieli. Strach przed motocyklistami powoli zanikał w ich umysłach, gdy w końcu zobaczyli ich dobrą stronę. W tym momencie Tim był wyczerpany, a palące słońce utrudniało mu dalsze stanie, ale był znany ze swojej siły i nigdy nie rezygnował z misji. Nagle inny motocyklista wyszedł z kręgu motocyklistów. Nie niósł butelek wody ani niczego, co mogłoby zaspokoić pragnienie Tima, ale miał coś przemyślanego w prawej ręce, dobrze wykonaną kieszonkową wentylator. Jego intencje były tak jasne, że nawet Tim nie mógł powstrzymać łzy, gdy go zobaczył. Motocyklista podszedł do Tima i zaczął go wachlować, tworząc chłodny powiew powietrza i ratując Marines przed przytłaczającym upałem. Ten prosty akt dobroci umożliwił Timowi utrzymanie swojej pozycji, ponieważ ulga od gorąca była jak zdjęcie ciężkiego kłody drewna z jego ramion. Jego serce było pełne radości i wdzięczności. Cicho dziękował motocykliście za jego bezinteresowny czyn. Kiedy wszyscy myśleli, że to już koniec, kolejny motocyklista podszedł prosto do niego i ustawił się za nim, unosząc parasol, by osłonić go przed upałem. Z każdą minutą Tim zastanawiał się, jak podziękować odważnym mężczyznom stojącym obok niego. Dla tych, którzy patrzyli, było to ciche przypomnienie o dobroci i współczuciu w społeczeństwie. Gdy słońce zniknęło za horyzontem, malując niebo odcieniami fioletu i złota, weteran sierżant Tim Chambers opuścił ramię z długiego salutu. Poczuł w sercu poczucie spełnienia po oddaniu hołdu swojemu poległemu bratu i wszystkim towarzyszom broni. Motocykliści również opuścili swój salut. Jeden po drugim podchodzili do Tima, ściskając mu rękę lub kiwając głową na znak szacunku. Był to akt solidarności, świadectwo niewypowiedzianej więzi między tymi, którzy znali prawdziwy koszt wolności. Tim podziękował motocyklistom za stanie w solidarności z nim i pomachał tłumowi na końcu, zanim ludzie zaczęli się rozchodzić. Tim miał coś do powiedzenia.
Dziś byłem świadkiem pięknej strony tych motocyklistów, zaczął. Mogą mieć złą opinię na ulicach, ale dziś zdobyli moje serce. Udowodnili, że żyjemy w społeczeństwie, w którym łatwo oceniać innych, w zależności od tego, co o nich mówią. Ale dziś powinniśmy się nauczyć, że prawdziwy charakter człowieka nie jest wyrażany przez to, jak wygląda, ale przez to, co tkwi w głębi jego serca. Odwrócił głowę w stronę motocyklistów i skinął głową na znak wdzięczności. Wszyscy poczuli się zainspirowani jego słowami mądrości. Gdy obserwatorzy zaczęli opuszczać miejsce, każdy z nich zabrał ze sobą wspomnienia o Timie i motocyklistach. W końcu zrozumieli, jak ważne jest rozumienie i szanowanie siebie nawzajem, niezależnie od tego, jak inni wybierają sposób życia. Był to najprostszy sposób na zasypanie przepaści między społecznością motocyklistów a społeczeństwem w ogóle. Motocykliści odpalili silniki i odjechali z miejsca, każdy z nich mając nadzieję, że społeczeństwo w końcu ich zaakceptuje. Tim z drugiej strony patrzył z oddali, jak motocykle ryczą i znikają za horyzontem. Choć mogą się już nigdy nie spotkać, dla Tima moment, który dzielili, będzie żył w jego pamięci na zawsze. Odwrócił głowę i ruszył w drogę powrotną do domu. Jego obowiązek wobec brata i wszystkich poległych żołnierzy został wypełniony, a jego serce było pełne. To, co nie do pomyślenia, stało się nie w wielkich gestach czy słowach, ale w cichym zrozumieniu między wojownikami. Co do tłumu, opuścili miejsce, ucząc się, by nigdy nie oceniać książki po okładce, nie przeczytawszy jej historii. Jakże inspirująca historia. Czy domyślałeś się, co motocykliści zamierzali zrobić z rannym Marines? Czy kiedykolwiek oceniłeś książkę po okładce i potem tego żałowałeś? Podziel się swoimi historiami w komentarzach poniżej. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnym.